Pierwsza nasza stacja motywacja. U mnie to był przypadek. Za pierwszym i za drugim razem. Za pierwszym razem o mało nie połamałam sobie kręgosłupa, próbując zrobić pozycję skorpiona. Miałam wtedy może ze dwanaście lat i próbowałam nauczyć się jogi z książki, którą mama przyniosła mi z biblioteki zakładowej. I tak kilka tygodni próbowałam z marnym skutkiem i porzuciłam jogę. I za drugim razem też był to przypadek, ale wtedy już były to zajęcia z profesjonalną nauczycielką. Nie wiem nawet, co my wtedy robiliśmy. Na pewno nie było tam pozycji skorpiona. I nawet nie pamiętam, co to zrobiło, czy to jakiś wydźwięk miało w moim ciele. Ale doskonale pamiętam stan umysłu, jaki po tych zajęciach miałam. I byłoby, i było to przedziwne uczucie, bo z jednej strony czułam się spokojna i wyciszona, a z drugiej strony czułam niesamowitą radość i lekkość. I nie było to takie uczucie jak po innych wysiłkach, po bieganiu, kiedy w mózgu wydzielają się endorfiny i czujemy się szczęśliwsi. W tym było coś więcej, coś, co mnie wtedy bardzo zaintrygowało. Większość osób przychodzących do mnie na zajęcia ma jednak zazwyczaj jakiś cel. Na ogół jest to chęć poprawy swojego zdrowia, wzmocnienia, porozciągania mięśni. Niektórzy przychodzą, bo chcą trochę się odstresować albo poprawić koncentrację. Część osób przychodzi z bolącym kręgosłupem czy też z bólem stawów. Chcą sobie poprzez ćwiczenia jogi mm, poprawić swoją kondycję i swoje zdrowie. Niektórzy przychodzą, bo, bo chcą nawiązać nowe znajomości wśród osób, które mają podobne zainteresowania, albo poznać partnera, partnera lub partnerkę. No przy czym na jodze łatwiej jest poznać partnerkę, bo osiemdziesiąt procent uczestników to, to są kobiety. I zazwyczaj już po pierwszych zajęciach czujemy jakiś efekt. Jest to zazwyczaj zbliżone do tego, co, co po innym wysiłku możemy odczuwać. Mięśnie popracowały, trochę się zmęczyły, poprawiło się ich ukrwienie, dotlenienie, pojawiają się zazwyczaj zakwasy. Usunie, trochę usuwamy wtedy napięcie poprzez tę, tą aktywność z ciała i to usunięcie napięcia z ciała wpływa też na usunięcie napięcia z głowy, gdyż według tej koncepcji jogicznej ciało i umysł są ze sobą nierozerwalnie połączone. Jeśli chcemy uzyskać jakiś trwalszy efekt, to myślę, że po miesiącu, jak tak ktoś przyjdzie trzy cztery razy w tygodniu, no to już na pewno będzie czuł, że ciało jest bardziej, jest mocniejsze, jest bardziej sprężyste, że krok się zmienia, że plecy przestają boleć, no i rzeczywiście głowa jest trochę bardziej wyciszona i zrelaksowana.
Na moje zajęcia przychodzi coraz więcej sportowców, amatorów na ogół, biegaczy, triatlonistów, których celem jest zazwyczaj chęć porozciągania mięśni, czy też poprawienie zakresu ruchu w stawach. A więc u nich też tą motywacją jest praca z ciałem. I chociaż pierwotny cel jogi był zupełnie inny, a jędrne, sprawne ciało uważane było jako efekt uboczny działania jogi, to wydaje mi się, że na początku takie zanurzenie się właśnie w tym fizycznym wymiarze jogi jest po prostu niezbędne. Musimy poczuć, że mamy ciało, że jest one słabe, że jest sztywne, że coś boli, że zmienia się, ma lepsze i gorsze dni, że oddycha albo brakuje mu oddechu. Kolejną naszą stacją jest asana. Asana jest to, tak jak na, gdzieś tam na aerobiku robimy wypady i przysiady, tak na jodze robimy asany. Asany są chyba najczęściej stosowaną techniką w jodze. Belur Krishna Machar Sandara Raja Iyengar, to jest właśnie ten pan na zdjęciu. Tutaj myślę, że miał blisko dziewięćdziesiątki. Był to wielki nauczyciel jogi, wielki propagator i też twórca terapeutycznego podejścia do jogi. Twierdził, że asana jest sztuką ustawienia ciała w fizycznej, umysłowej i duchowej postawie. I jeśli chcemy z tej jogi coś więcej wyciągnąć, to to nasze ustawianie się w asanach musi cechować niezwykła intensywność i zaangażowanie. Mamy kilka tysięcy asan. Mają one swoje warianty, mają też warianty terapeutyczne. Oczywiście na jednych zajęciach nie jesteśmy w stanie wykonać wszystkich, całego tego zespołu. Zazwyczaj wykonujemy od kilku do kilkunastu w takiej półtora godzinnej na takiej półtora godzinnej lekcji. I joga tym różni się od innych aktywności, że właśnie poprzez te asany, czyli te pozycje jogi oraz techniki oddechowe i medytację właściwie jesteśmy w stanie dotrzeć do każdej komórki ciała. Poruszamy skórą, poruszamy powięziami, poruszamy mięśniami, docieramy do stawów, do więzadeł, do kości, właściwie do każdej komórki ciała. Można powiedzieć, że jest to taki trening funkcjonalny, gdzie poruszamy się we wszystkich zakresach ruchu, poruszamy wszystkie układy i wszystkie narządy. Stopień naszego zaawansowania w jodze nie zależy tylko od ilości czasu, jaki spędzimy na macie i na pewno nie zależy od naszej sprawności fizycznej. Tak naprawdę ważniejsza jest świadomość, że to, co robię na macie, ma poprawiać mój stan zdrowia. I uważność, czy to, co robię, mi służy.
Kolejną naszą stacją jest Puna. Puna jest to takie miasto w Indiach, na północ od Bombaju, gdzie mieści się właśnie Instytut Iyengara. I w dwa tysiące dwunastym roku byłam w tym miejscu na takim stażu, gdzie pogłębiałam swoją prakty-, praktykę jogi oraz miałam możliwość obserwowania i asystowania na klasach medycznych. Na takie zajęcia przychodzą nie tylko lokalni mieszkańcy, ale też przyjeżdżają ludzie z całego świata, również nauczyciele jogi. I przypadki, które tam spotkałam, były, były naprawdę trudne i były skomplikowane i było tego bardzo dużo. Były to osoby z chorobą Parkinsona, z Alzheimerem, ze stwardnieniem rozsianym, ze stwardnieniem zanikowym bocznym, były osoby po przebytym udarze mózgu. Była pani, osoba, która miała, była kobieta, która miała twardzinę układową, taką jednostkę chorobową, o której dopiero tam się dowiedziałam. Tych przypadków było bardzo dużo. I, i było to dla mnie ogromnym zaskoczeniem i też mm, takim niezwykłym doświadczeniem, z jaką ufnością i z jakim zaangażowaniem ci pacjenci, ci ludzie podchodzą do, do swojej praktyki. Tam nikt nie pytał, dlaczego tak, a nie inaczej, dlaczego taka pozycja, dlaczego taka kolejność. Wierzyli, że sekwencja asan, czyli ten układ pozycji, który został specjalnie dla nich przygotowany przez nauczyciela prowadzącego, przyniesie oczekiwane efekty i poprawi stan ich zdrowia i, i, i samopoczucie. Trzeba jednak pamiętać, że, że joga, że asany nie działają jak pigułka. Ja czasami takie prośby dostaję od moich uczniów. Słuchaj, Justyna, daj mi trzy asany, które y, pomogą mi na ból barku, szyi i nadgarstka. No tak się niestety nie da. Trochę nasz zachodni sposób myślenia tak nas przyzwyczaił do tego, że jeśli mamy jakiś cel, to, to chcemy ten cel za, zazwyczaj osiągnąć jak najszybciej, używając najlepszych, sprawdzonych naukowo metod. A w jodze tak się nie da. Asana to nie jest pigułka, to nie jest ibuprom, którą się bierze na coś. Działanie wszystkich asan ma charakter całościowy. I jeśli chcemy sobie poprzez jogę pomóc, no to ta droga będzie długa, będzie kręta, czasami będzie pod górkę, czasami będzie z górki, a czasami się trzeba będzie zatrzymać albo nawet zrobić krok w tył, bo może się zdarzyć jakaś kontuzja. Jakieś trzy tygodnie temu e, nadwyrężyłam sobie bark. No i akurat nie na jodze, tylko na pływalni. I ponieważ ten ból utrzymywał się już ponad pięć dni, to stwierdziłam, no to nie są zwykłe zakwasy. I poszłam po poradę do specjalisty. No i fizjoterapeuta obejrzał mnie dokładnie, powiedział, że to jest przeciążenie barku.
I zapytał się, czy uprawiam jakieś sporty. No, powiedziałam, no jasne, no nie jeden. Oczywiście nie przyznałam się na wszelki wypadek, że, że ćwiczę jogę, bo <laughs> wiem, jaka byłaby reakcja, że ten uraz to od jogi, że to uszkadza. Niestety czasem spotykam się z taką opinią. Niektórzy specjaliści, lekarze czy fizjoterapeuci uważają, że, że joga jest kontuzjogenna i że można się na jodze tylko uszkodzić i przeważnie te osoby nigdy nie były na takich zajęciach i nie wiedzą, jak naprawdę jest, mają jakieś wyobrażenia i na tej podstawie wydają jakieś opinie. Nie przeczę, na jodze też się można uszkodzić, tak jak podczas każdej aktywności fizycznej, czy to z winy nauczyciela, czy to też, bo nie ma ten nauczyciel wystarczającego doświadczenia, czy też umiejętności, albo nie był uważny. Ale często te kontuzje są z naszej winy, bo nie respektujemy własnych ograniczeń, forsujemy swoje ciało, jakbyśmy je chcieli za coś ukarać. Joga to, to nie same asany. Są jeszcze pewne zasady, pewne nakazy moralne i społeczne, którymi powinniśmy kierować się zarówno na macie, jak wchodzimy na tą ścieżkę jogi, jak i są takie prawdy, które możemy też stosować w życiu. Jedną z nich jest ahimsa, czyli e, zasada niekrzywdzenia. I odnosi się to zarówno do, do naszego ciała, jak i do, do innych istot żywych. Stąd na przykład w jodze wegetarianizm. I może na początku nie każdy będzie chciał wchodzić w tą teorię jogi, może dla niektórych wyda się strasznie nudna, bo nie lubimy rezygnować, może nie każdy będzie chciał od razu zrezygnować ze swoich przyzwyczajeń, ze swoich ulubionych schabowych, mielonych papierosów, używek, przetworzonej żywności czy nadmiaru żywności. To, to z czasem może pojawić się taka refleksja, co jem, jak jem, jestem tym, co jem, a później być może chęć, żeby coś zmienić. I ostatnią naszą stacją jest joga jako droga życia. Mnie, uważam, że joga może być dla każdego. Może nie od pierwszego wejrzenia. Może dla niektórych osób ten pierwsze, to pierwsze podejście będzie strasznie nudne. I trzeba będzie może poszukać innego nauczyciela, który będzie miał inny temperament, albo innych zajęć, które będą bardziej dynamiczne, albo bardziej statyczne, albo bardziej terapeutyczne, czy, czy yy, takie regeneracyjne. A może trzeba trafić na ten czas. Jedna z moich uczennic powiedziała, że dopiero u niej za trzecim razem, za trzecim razem zaskoczyło. Wcześniej nie była na to gotowa.
Mnie joga zachwyciła od pierwszego wejrzenia. I na początku moja praktyka była bardzo dynamiczna. Ja lubiłam się spocić, lubiłam się zmęczyć, lubiłam, jak pot się lał na matę. I takie też było moje uczenie. Ludzie wychodząc z zajęć często mówili, ale dałaś czadu, super było, ciężko było, ale było fantastycznie. I tak sobie myślę, że e, wtedy to pewnie była bardziej gimnastyka niż joga. Ale ja wtedy taka byłam. I to mnie wtedy cieszyło i okazuje się, że niektórych, niektórych moich uczniów też. Ludzie opowiadali mi, że po zajęciach takim się ręce i nogi trzęsły z wysiłku, że, że, że ledwo do domu dojeżdżali samochodem, a jeden z uczestników powiedział, że przez trzy dni po schodach nie mógł chodzić. No taka była moja joga. A po pewnym czasie coś się zaczęło zmieniać. No i już nie bawiło mnie to skakanie z jednej pozycji w drugą, żeby się zmęczyć, żeby się spocić. I jak czasem ktoś przed zajęciami zasugerował, Justyna, daj wycisk, to myślałam sobie, jeez, co, co on ode mnie chce, to nie jest moje, ja tego nie chcę robić. I nawet czułam taką złość, że ci ludzie nic nie rozumieją z tej jogi, że to nie jest szybciej, mocniej, więcej. Aż wpadła mi w ręce taka mm, mądra książka Donny Fari, nauczycielki z Nowej Zelandii, która ma za sobą pewnie ze trzydzieści pięć lat doświadczenia, w której opisywała ona pewne kolejne etapy w życiu człowieka i to, jak joga powinna być do tych etapów dobierana. Czy ktoś z was ma dwadzieścia trzydzieści lat? Nic nie widzę. <laughs> No ale trochę osób się zgłosiło. No więc <laughs> zazwyczaj jest to taki, taki czas w życiu, kiedy, kiedy dużo się dzieje. Studiujemy, pracujemy, balujemy całą noc, a później przychodzimy do pracy, do szkoły i rzeźko jest. Możemy spokojnie nadążyć. I nasza praktyka jogi powinna być do tego dostosowana. Powinniśmy może bardziej dynamicznie wtedy ćwiczyć, żeby wyrzucić z siebie nadmiar te, tego, tego gorąca, tej energii. A czy ktoś z was ma trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat? No też się trochę, zgłaszam się, do tej grupy jeszcze należę. No więc jest to zazwyczaj taki czas już większej stabilizacji, bo, no bo zazwyczaj już jakąś pracę mamy, zaczynamy się w tej pracy jakoś tam ustawiać, swoją pozycję zwiększać. Zakładamy związki, zakładamy rodziny, wijemy gniazdo, można powiedzieć, że się stabilizujemy. No i nasza praktyka w tym okresie powinna być może bardziej taka statyczna, umacniająca nas.
A czy ktoś z Was ma ponad sześćdziesiąt lat? Nie widzę. <laughs> Ale zawsze możecie powiedzieć rodzicom czy też dziadkom, że, że to jest taki czas, że możemy więcej medytować i, i poświęcać na taką, taką praktykę regeneracyjną. I tak jak opisywała Donna Farhi, w mojej praktyce też się zaczęło to zmieniać. Zaczęłam więcej czasu stać w pozycji, nie skaczę z jednej w drugą. Trochę się czuję, jakbym się zakorzeniała, jakbym wrastała jak drzewo. Ale nie wiąże się to z utratą energii, tylko trochę tak, jakbym tą energię lepiej magazynowała i mogę to dystrybuować na inne aktywności fizyczne. I to, co się jeszcze zmieniło, to to, że nie sam cel jest dla mnie ważny. Nie jest ważne to, czy ja zrobię coraz trudniejszą asanę, trudniejszą od skorpiona i tam jeszcze wielu innych trudnych, tylko to, jak ja do tego dochodzę i co spotykam, co doświadczam na tej drodze. Joga może być dla każdego tym, czym ją uczyni. Dla jednych będzie to właśnie gimnastyka, jakaś aktywność fizyczna. Inni poprzez jogę będą wyrażali swój styl. Jedni będą szukali kontaktu z ludźmi, drudzy z samym sobą, jednych wyciszy, drugim postawi nowe wyzwania. I być może wszystkie te skorpiony, mostki zawsze pozostaną poza zasięgiem i może nie każdy stanie na głowie. Ale każdy może użyć głowy, żeby trochę zmienić siebie, zmienić świat. Dziękuję.